Witajcie, z tej strony Uluru i w tym filmiku przerabiamy dzisiaj dwa pet shopy. Tutaj mamy pierwszego, a tutaj drugiego. Ten pet shop będzie przemalowany na biało i będzie mieć elementy czerwone. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda on na projekcie. I tutaj mamy projekt tego kostuma. Jest naprawdę bardzo ciekawy. Troszeczkę mi tu będzie ciężko zrobić, ale dam radę. No i tylko tak dostałam, więc myślę, że tu mogę troszeczkę tam sobie powymyślać, ale niezbyt dużo. A ten jamnik będziecie mieć tutaj zdjęcie, jak będzie wyglądać. Troszeczkę będzie problem z oczami, bynajmniej mi się tak wydaje, bo ten jamnik ma naprawdę małe oczka. Ale coś się wykombinuje i mam nadzieję, że będzie dobrze wyglądać. No to ja się zabieram za zmywanie ich elementów i zacznę malować je na biało. No i się później odezwę. Okej, możecie zauważyć, że tutaj w ogóle jest coś innego, ale się przeniosłam na dół, bo muszę tutaj mojego pieska pilnować, bo nikogo nie ma w domu i właśnie pieska pilnuję i no. I sobie przyniosłam, żeby poprzerabiać i chciałam Wam powiedzieć, że tak. Jak widać, jamniczka jeszcze nie jest taka bardzo dobrze pokryta tym białym kolorem. Natomiast ta kotka już jest. I teraz będziemy robić uszko. No i tak mi się wydaje, że uszko teraz by było najlepszym pomysłem, żeby je zrobić. Te uszko. I wzięłam taki kolor, myślę, że jest najbardziej podobny, aczkolwiek jak go troszeczkę tam polałam, można tak powiedzieć, <laughs> przetarłam palcem, to taki bardziej czerwony. Ale lepszego nie mam i mam nadzieję, że ten będzie ok. Myślę, że jak zrobię to uszko, to później brewki, ogonek. Ewentualnie jak będę robić uszko, to może od razu ogonek. Tutaj nad łapką będę musiała się troszeczkę pomęczyć, ponieważ ta łapka jest bardzo blisko tego, bardzo blisko główki i będzie problem. Troszeczkę z serduszkiem też, ponieważ znowu wam pokażę. Brzuszek jest bardzo mały, ale jakoś damy radę. No dobra, no to ja zaczynam robić to uszko i może właśnie zacznę ogonek. No i zobaczymy później, co dalej. No dobra, kolejny update. Custom jak na razie pierwszy wygląda tak o. Zrobiłam tutaj tą łatkę, tutaj brwi zrobiłam, łapkę. Te łapki jeszcze nie są dokończone, jeszcze tak widać, że nierówno są zrobione. Tutaj jest jak na razie jedna warstwa ogonka i w sumie tylko jak na razie to jest skończone, tylko muszę to jeszcze poprawić, bo troszeczkę wyjechałam i tu wyjechałam, ale to się poprawi i będzie skończona ta łatka na górze.
Nie wiem, jak z drugą warstwą w brwiach. Na pewno będzie trzeba drugą warstwę tutaj na łapce, tam na ogonku. Tutaj na łapkach już chyba nie potrzeba, przynajmniej mi się tak wydaje. Tylko będę musiała jeszcze zrobić tak dookoła białym pojechać, żeby to wyrównać, a później robię te górne jeszcze, te opuszki. I w sumie tak wygląda kotek. A teraz pies wygląda tak o. Są czarne łapki, jest czarny ogonek, są czarne uszka. Troszeczkę ten, tutaj rada dla osób, które kustomują. Rada taka, że po prostu uważać i myć te ręce. Bo właśnie tak się dzieje, kiedy no się nie myje rąk i się poplami i się dalej maluje. Ja to oczywiście zamaluję, to nie ma problemu, tylko po prostu taka rada, nie, po prostu jeśli nie chcecie nakładać kilka warstw kolejnych, kolejnych i kolejnych, no to lepiej uważajcie na to. Ja oczywiście o tym zapomniałam i no tak wyszło. No ale dobra. W sumie one wyschły, nie wiem, czy jeszcze dzisiaj będę jeszcze malować, to zobaczę. I no. No i tak na razie wygląda update. A więc tak, zajęłam się bardziej jamniczką. Chciałabym Wam ją teraz właśnie pokazać. Zrobiłam tutaj księżyc. Ja jeszcze muszę troszeczkę popracować nad tym księżycem. Tutaj mi się wcześniej troszeczkę wylało, tak <laughs> można powiedzieć, ale to widzieliście, jeszcze troszeczkę potrzebuję tam ten się ogarnąć, ale spoko. No i w sumie ogarnęłam tutaj już łapki, mniej więcej jest równo. I teraz będę robić oczka. I te oczka mają być takie bardzo ładne, jasno-niebieskie. I tutaj już wymieszałam, w ogóle przypomniało mi się, że mam takie coś. Więc wymieszałam na ten, no, na tęczówkę. A co do kotki, to chyba nie było żadnego update'u, znaczy teraz nie jest żaden update. Bardziej się teraz zajęłam jamniczką, bo w sumie jak ją skończę, to będę mogła się bardziej nią zająć, więc teraz zacznę robić oczy tej jamniczce i no i w sumie ją wtedy skończę, więc będę mogła ją wysłać i wtedy bardziej się zajmę tym kotkiem. Okej, a więc chciałabym Wam przedstawić już skończoną jamniczkę, bo naprawdę bardzo mi szybko poszło i szybko ją zrobiłam, więc się bardzo cieszę. I wygląda ona tak o. Tutaj będziecie mieć, jak miała wyglądać. Tylko poczekajcie, jeszcze tak ustawię lampkę. O. Myślę, że w sumie ładnie wyszła. Bardzo mi się ten księżyc podoba, jak wyszedł. No i wygląda ona tak o.
Troszeczkę te źrenice, nie źrenice, tylko tęczówki są takie mało widoczne, ale mnie prosiła osoba, ta, do której trafi ten custom, żeby starać się, żeby oczy były większe, więc starałam się, żeby były jak największe. Też tutaj tak naprawdę pojechałam na górze, więc to tak optycznie powiększyło te oczy. No i co do tej kotki, to ta kotka już tutaj ma tą plamkę skończoną. Ma skończone w sumie jeszcze te duże opuszki na łapkach i ma skończony ogonek. Tu muszę jeszcze jedną warstwę zrobić, tu muszę ładnie wyrównać te brwi i będzie z tymi plamkami już skończone. Później muszę zacząć jeszcze te opuszki tam. Także jamniczka się żegna. A jeżeli chcecie zobaczyć zdjęcia tych kostiumów, to oczywiście będą na Instagramie po paru dniach wstawione. Dobra, a więc popatrzcie na projekt i teraz na customa. Już tutaj, no widzicie, Uluru miała flow. Zrobiłam to w 2 dni, więc jestem z siebie dumna, bo czasami po prostu nie mam weny i nie chce mi się robić, a teraz naprawdę mi się bardzo chce robić. Więc zaraz po tym update'cie będę dalej to robić, żeby... Bo dzisiaj jest ogólnie piątek i tą jamniczkę jeszcze nie wysłałam i w sumie bez sensu ją wysyłać w piątek, żeby stała na poczcie przez te 2 dni w sobotę i niedzielę, więc wyślę ją dopiero w poniedziałek i postaram się jeszcze od razu tą kotkę wysłać w poniedziałek. No i tak, ogólnie tutaj ma być takie złamane serduszko, mniej więcej jest, tak mi się wydaje, że jest ok. Tutaj takie iksiki. To nie wiem, czy miało być te takie, tutaj takie czarne kreseczki, ale myślę, że to fajnie wygląda. Tutaj też nie wiem, czy to miało być, ale zrobiłam, bo w sumie fajnie wyglądało. Mam nadzieję, że ten autorka projektu i właścicielka tej figurki nie będzie na mnie zła, że tak zrobiłam. No i zrobiłam uszka czarne i z tego jestem naprawdę dumna, bo myślałam, że mi się nie uda, a nawet spoko wyszło. No i ogólnie to zrobiłam taką tą spływającą krew z oka, tak można <laughs> powiedzieć. Ewentualnie płacz czy łzy czerwone, dobra. Zrobiłam łapki tutaj do końca. Ogólnie cały tułów jest już skończony. I teraz ogólnie zostały tylko oczy do zrobienia. Teraz będę robić właśnie to spływające z oka, łzy tym teraz białe. <laughs> I później zajmę się tutaj eyelinerem, tymi tutaj, tymi czarnymi kreseczkami i rzęsikami. I wtedy będę robić tutaj serduszka, a guziki, bo widzicie, to są guziki. Ja się guzikami zajmę na sam koniec, bo po pierwsze będę musiała tutaj zrobić białe, później taką obwódkę czarną, tutaj też obwódkę czarną, no i te iksiki, więc to zostawię na sam koniec. No i mam nadzieję, że właśnie się wyrobię do poniedziałku, żeby już od razu dwa pet shopy wysłać. No, ale w sumie powiem Wam, że jestem zadowolona z siebie, bo już widzę, że tak troszeczkę lepiej mi idzie z malowaniem. W sensie takim, że nie wiem, ale ja widzę po prostu, że się bardziej troszeczkę, że jest to bardziej staranniej zrobione niż wcześniejsze customy i ładniej jest to zrobione. Że jestem taka bardziej pewna z tym, co robię, bo tak czasami nie, ale ostatnio jestem bardziej pewna i dobrze, że mam właśnie teraz takie flow, że chce mi się to robić, bo po prostu w pewnym momencie już no, nie miałam tego flow i naprawdę się zastanawiałam, czy nie skończyć z przerabianiem ogólnie pet shopów. Ale o tym Wam powiem w oddzielnym filmiku co do customowania dla Was. Więc jak na razie proszę mi nie wysyłać figurek na customowanie, proszę nawet mi takich propozycji nie podawać, bo ja naprawdę na takie komentarze już nie będę po prostu odpisywać, bo zaczyna się znowu tego full robić. A mnie to po prostu wkurza, że ja Was proszę, żebyście nie wysyłali, a Wy, no, robicie swoje. Więc to jest tak, szczerze mówiąc, to jest takie troszeczkę nieszanowanie mojego zdania, więc prosiłabym Was, żebyście, no, uszanowali je. Ale dobra, z tym tematem to się rozwinę w kompletnie innym odcinku, więc no, zapraszam Was do kolejnego update'u. No dobra, także ogólnie skończyłam już robić tego customa. Czy już dwa customy skończyłam, więc u Was to już zaraz będzie koniec filmiku. No ale pewnie chcecie zobaczyć, jak ten custom wyszedł. Dobra, to Wam tutaj przedstawię, tak żebyście wiedzieli od razu. A nie, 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 przepraszam, jeszcze nie skończyłam, ale mogę Wam pokazać. Zrobiłam oczka. One są troszeczkę takie mniejsze, te guziki. Ale myślę, że i tak spoko to wygląda. I zapomniałam o tym, dopiero teraz zauważyłam, że o tym zapomniałam. Także ogólnie tak wygląda. I myślę, że fajnie, tylko bardziej creepy, tak straszniej niż na tym, na obrazku. No ale dobra, to ja lecę robić tą polewę, bo po prostu kompletnie zapomniałam. Dopiero teraz zauważyłam. Dobra, teraz oficjalnie skończyłam. I custom wygląda tak. Zapomniałam właśnie o tym, nie wiem, czy wcześniej mówiłam. I w sumie fajnie wyszedł. Podoba mi się. Możecie napisać, jak wam się podoba. Już wam tutaj pokazuję. Przekręcam customa.
I tak o wygląda. Tutaj to akurat dorobiłam jakby sama, bo jest tylko przód tego projektu. I myślę, że jest ok. No i mam nadzieję, że się spodoba właścicielce. Także ogólnie te dwa customy jeszcze ze mną 3 dni posiedzą, powysychają do końca i dopiero w poniedziałek wyślę te customy. Dobra, a teraz kilka informacji. Jak już wiecie, skończyłam już przerabiać wszystkie customy, jakie do tego czasu miałam do przerobienia dla widzów. No i znowu mi zaczynacie pisać, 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 pisać. No, czy zrobię dla Was customa? Miałam zrobić oddzielny filmik, pewnie też zrobię, jeśli nie dotrze to do innych i będziecie dalej do mnie pisać o zrobienie customa. No to po prostu będę zmuszona nagrać oddzielny filmik. No ale mam nadzieję, że do tego nie dojdzie. Także prosiłabym Was, żebyście mnie teraz wysłuchali. Od czasu tego, kiedy zaczęłam przerabiać customy dla Was, to już będzie za niedługo rok, w ogóle nie przerabiałam dla siebie customów. Przez ten czas bardzo nad tym ubolewałam i bardzo chciałam przerobić również dla siebie Pet Shopa. Teraz właśnie aktualnie jestem, można powiedzieć tak, na zero z wszystkimi i chciałabym troszeczkę dla siebie poprzerabiać Pet Shopów. Mam kilka pomysłów, więc po prostu proszę Was, nie wysyłajcie mi pet shopów ani nic, ponieważ chciałabym się teraz zająć troszeczkę moimi pomysłami i zrobić swoje rzeczy. Oczywiście pewnie wrócę do kustomowania dla Was, ale to już raczej będzie wtedy płatne. Oczywiście wtedy, kiedy wrócę, to Wam pokażę te customy, znaczy no wrócę do przerabiania dla Was. Oczywiście Wam wtedy pokażę te customy, nie wiem, czy będę nagrywać, jakie przerabiam. To jeszcze zobaczę, ale na pewno Wam później pokażę wszystkie, które przerobiłam przez ten czas. Plus powiem wszystko, co i jak z customami dla Was, ci, którzy będą jeszcze chcieli. Także od razu mówię, osoby, które będą się mnie cały czas pytać o customa dla nich, czy zrobię, ja nawet na takie coś nie będę odpowiadać. Jeżeli chcecie być mili, możecie podać im linka do tego filmiku, ja już po prostu nie mam siły na to odpowiadać. Prosiłam Was, żebyście nie wysyłali i w ogóle, a Wy dalej do mnie piszecie z tymi customami. Więc proszę <laughs> Was, na razie stop, ok? Proszę. Zrozumcie to, że ja nie jestem robotem, który cały czas siedzi i przerabia pet shopy. Mam też inne rzeczy na głowie. Między innymi nagrywanie innych odcinków na mój kanał, no nauka, no i moje prywatne życie ogólnie. Także wydaje mi się, że to chyba tyle, co chciałam Wam powiedzieć. Nie obrażajcie się na mnie za to, że chcę też zrobić kilka figurek dla siebie. Także ja mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Możecie napisać, który pet shop lepiej wyszedł, który Wam się bardziej podoba. A ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie. No i do usłyszenia. Pa, pa!